Cześć, z tej strony Babanaketo i zapraszam Cię na rewelacyjne, cienkie ciasto, pieczywo, rolada, w sumie dwa w jednym. Elastyczne, naprawdę jest genialne, więc zaczynamy, bo jest banalne w wykonaniu, więc nie ma na co czekać. Potrzebujemy cukinię, kroimy na cienkie talarki, następnie serek wiejski oddzielamy, jak widzicie, to mleczko od serka, przekładamy do miski, następnie wbijamy jaja, tutaj trzy jaja, sól do smaku i całość blendujemy. Gdy już powstanie gładka masa, wylewamy ją na papier do pieczenia, wyrównujemy i układamy cukinię jedna koło drugiej. Układamy ją nawet tak, aby delikatnie na siebie nachodziły. Całość skrapiamy oliwą i wkładamy do piekarnika, pieczemy. Jeśli chodzi o moją propozycję podania, to zobaczcie sami. Chlebek, do tego jajecznica, chorizo i naprawdę mamy rewelacyjne śniadanie. Ale tak jak mówiłam, na początku możecie potraktować ten chlebek jako roladę, posmarować serkiem śmietankowym, wyłożyć sałatę, szynkę, no i będzie pyszna rolada. Jak widzicie, jest naprawdę to ciasto bardzo, bardzo elastyczne. No i co, ja Wam życzę smacznego, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, no i do następnego. Pa! A jeśli podoba Wam się to, co robię, to zapraszam na Mavi Diet, tam są moje dwie nowe książki. Dzięki bardzo.